Cześć, z tej strony Dealer i w dzisiejszym filmie pokażę Ci moda, dzięki któremu będziesz w stanie zabić w naprawdę hollywoodzkim stylu największych swoich wrogów, jakże i przyjazne moby. Więc może po prostu zaprezentuję, jak to wygląda. Mod jest naprawdę prosty, zatem prezentacja nie będzie jakaś długa. Po prostu patrzcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak ta krowa odpływa w przestrzeń. Troszeczkę mi się zbagowało, to chyba przez shadery, ale jak nie macie shaderów, to nie ma żadnych błędów. Patrzcie na drugą krowę. Jak ona odlatuje w przestrzeń, jak... Okej. <laughs> Jak ona... Jak one lecą w nicość, po prostu rozpadają się na wszystkie koniczyny. Niesamowicie to wygląda. Albo ta świnia. Mod ten, właśnie jak mówiłem, działa na wszystkie. No strasznie mi się baguje teraz, kurczę, przed chwilą tak nie było. E, mod ten, jak mówiłem, działa na wszystkie moby, oprócz chyba zombie, tych malutkich zombie, które spawnują czasami. Ale, cześć, czekaj, co to, co za villager? <laughs> Chodźmy na dół. Zobaczcie, tu mam wrogie moby, których rozpad wygląda jeszcze moim zdaniem bardziej epicko. Patrzcie na przykład na tego zombiaka. Jak się rozpada w przestrzeń, jak to wygląda z rodem animacji jakiejś serii minecraftowej. Naprawdę super to wygląda. Albo ten creeper. Wow, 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 wow. Tylko nie wybuchaj, nie wybuchaj zielony. Okej. Patrzcie, wszystkie te koniczyny, oddzielne elementy, naprawdę super. Pajączek tak samo oczywiście. <laughs> Tak samo Blaze i... Widzę, że Enderman... O, zobaczcie, jak, jak się Blaze rozpada. Widzę, że Enderman troszeczkę mi nagrifował i zniknął, skubany. <laughs> Tak samo oczywiście, oczywiście nasza czarownica troszeczkę ma do życia, ale jak widzicie, <laughs> jak to się śmiesznie wygląda, ta koniczyna wpada w głowę. Silverfish nie wygląda jakoś super epicko, szczerze mówiąc, ale o, nawet mi znikł w ścianę. Oczywiście szkielet nasz groźny w zbroi też pada, zbroja znika, to też jest bug mały. No i wiadomo, slime troszeczkę średnia, bo to wygląda, bo what the fuck, to było dziwne. A, przy ścianach się to baguje ta animacja, teraz jak widzicie troszeczkę, ale to jest do poprawy. Jak widzicie, takie pływające slimy w powietrzu też wyglądają spoko według mnie. No i oczywiście, on oczywiście nasz <laughs> zombie pigman z rodem z piekła. I zobaczymy tego villagera, co to był za człowiek dziwny. Gdzie ty jesteś? Pan Stolecki, ej, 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 to, to twój dom? Przecież co, co ty robisz? To mój dom. Nie, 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 nie. To, to jest mój dom. Okej. Mogę zaprezentować na tobie modyfikację? Tak, tak się spytam miło. Chcesz może mięso? Nie, nie. Nie, wiesz co, bo to jest filmik generalnie. Ja, ja tu prezentuję mody w tym domku. Twoim domku.
Boże! Jak widzicie, <laughs> rozpad pana Stoleckiego też wyglądał spoko. Także, jak widzieliście, wszystkie moby wyglądają naprawdę nieźle na rozpad tych mobów. Jeżeli tak samo jak mi się podoba wam ten mod, zostaw kciuka w górę. To naprawdę wiele dla mnie znaczy, a dla ciebie to jest tylko kliknięcie. Mod jest naprawdę świetny i zarówno prosty, jak i świetny. Ja byłem Dealer, cześć! <laughs> Do usłyszenia!